Prosimy.
Drugą komisję mam.
To zajmie minutę. To zajmie minutę.
Słucham.
Może pan poczekać, panie pośle,
Czas
Głosował pan?
prosimy.
start.
Tak.
Panie pośle, prosimy o skomentowanie pana pozytywnego głosowania w kwestii...
No to było tłumaczone nasze stanowisko z mównicy
Do
Ale jakby pan
sejmowej.
mediów proszę.
minutę?
Zgadzam się. No to, ale no co, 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 co budzi wątpliwości?
Ale zgadza się pan z czym? Zgadza się pan?
Jakie konkretne pytanie jest?
Tak. Za czym pan głosował? Usłyszał pan wątpliwości? Za czym?
Głosowałem za rozwiązaniem sprawy, która toczy się już od pięciu lat i nie może się skończyć wskutek braku odpowiednich przepisów przejściowych.
Słuchał pan pana Krzysztofa Tytki?
Nie, nie słuchałem pana Krzysztofa Tytki dzisiaj, słuchałem pana Krzysztofa Tytki poprzednio na zespole Bogactw Naturalnych.
Dobrze. Jutro jest głosowanie, więc jeszcze jest czas, żeby zweryfikować dokumenty. Przyślę panu na skrzynkę mailową. Wiem, że pan nie odpowiada, pan mnie przyzwyczaił już do tego. Także proszę, jednak to jest, to jest rzecz dotycząca kilkuset miliardów złotych.
Dostałem już od państwa pogróżki tutaj na, na, na piśmie, także wystarczy.
Panie pośle, będę pana pytał do końca, tak jak pana Brauna, wszystkich.
Ale o co pan będzie mnie pytał?
<laughs> O to, za czym pan głosował i czy pan rozumie konsekwencje tego, za czym pan głosował.
No to już powiedziałem panu, za czym pan głosował. No tak, głosuję.
Ale pan nie rozumie ich.
Ja, ja, ja widzę, że pan nie rozumie, ja widzę, że pan nie rozumie, albo pan bardzo dobrze rozumie, tylko jest pan lobbystą K G H M-u.
Ja, ja widzę to, dlatego zachęcam do lektury. Opu- opublikujemy dokumenty. Dobrze. Panie pośle, ja również dziękuję.
Także dziękuję bardzo.
Pozdrawiam. E, przepraszam, panie pośle, najmocniej.
Ja jeśli też jestem wywołany do tablicy, e, zaraz będę musiał niestety państwa opuścić, więc, więc y, tylko kilka słów na koniec, jeśli chodzi o odpowiedź na pytanie. Ja uważam, że tak, oczywiście powinno się sprzedawać kopalnie w prywatne ręce. No państwo zarządza wszystkim y, po prostu w sposób możliwie najgorszy. Y, Mówienie o tym, że to my coś mamy, w przypadku kiedy to państwo coś ma, jest fundamentalnym błędem logicznym takiego kolektywnego myślenia. Ludzie z niewiadomo, z niewiadomego powodu czują się jakby współwłaścicielami tego, czego nikt się z, nim, z nimi nie dzieli zyskami. To, taka, to jest po prostu synekura do rozkradania tego narodowego majątku de facto, a nie żadna wspólna własność. No, nikt z rządu się nie przychodzi i podzieli, ani K G H M się ze mną z niczym nie dzieli. Mówienie, że K G H M jest bardziej mój niż jakaś kanadyjska spółka, która będzie wydobywała miedź, jest absurdem. No, nikt się ze mną nie dzieli ani z K G H M-u, ani z tej kanadyjskiej spółki, więc nie zgadzam się z tym, że to należy. To ważne jest, żeby odprowadzały odpowiednie podatki i opłaty do, do wspólnej kasy te firmy, które to wydają, a nie to, kto tam będzie właścicielem. Najgorszym rozwiązaniem jest, jeśli państwo jest właścicielem, bo to nic dobrego z tego nie wynika, tylko straty dla wszystkich. Wszyscy do tego dopłacamy i ja chętnie się tego swojego udziału w tych stratach w związku z tym zrzekam. Także to tak tytułem odpowiedzi na, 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 na to pytanie. No, no tak sprzedać, bo to nie, bo to jak państwowe to jest niczyje, to jest, to jest właśnie niczyje, to jest, to jest, to jest po prostu jedna niekończąca się dziura w, w budżecie i...
I tak, i tak, cała, i tak cała Polska została sprzedana właśnie. I tak cała Polska została sprzedana.
Ale to nie, nie, nie Polska, to po prostu to, co jest rządowe, to jest niczyje, to jest najgorszy rodzaj własności.
Jakie rządowe?
Kopalnie
No rządowe, no
To jest, to jest
odprowadzają siedem
tak.
narodowe.
miliardów.
Narodowe, nie ma nic rządowego.
Ale nie ma czegoś takiego jak narodowe, nie ma, nie ma nic, nie ma nic, nie ma czegoś takiego.
Rząd nic nie posiada. Rząd reprezentuje naród.
To jest, to jest myślenie w kategoriach,
Szanowni Państwo,
Panie pośle, kopalnie odprowadzają siedem
to jest myślenie w kategoriach, to jest
szanowni,
miliardów podatków do skarbu
myślenie, to jest, to jest
szanowni
państwa.
myślenie w kategoriach kolektywnych.
Państwo, każdy, każdy, kto będzie chciał, zabierze głos. To Pozwólmy dokończyć wypowiedź panu posłowi Sośnierzowi.
To jest właśnie to myślenie w kategoriach kolektywnych, że Państwu się wydaje, że to po prostu tylko jest źle zarządzane i wy wymienicie tych ludzi na lepszych i oni będą już naprawdę dobrze zarządzać. Nie będą dobrze zarządzać, bo państwowa własność nie ma żadnych mechanizmów, które wymuszałyby na niej racjonalne zarządzanie. I tu ten eksperyment był powtarzany naprawdę wystarczająco dużo razy, żebyśmy, żebyśmy go nie powtarzali w Polsce. Nawet w Wenezueli, gdzie tam przez ileś lat to się udawało, prawda, ten eksperyment socjalistyczny prowadzić dzięki ropie upaństwowionej, w końcu wszystko i tak się zawaliło. Wszystko, co państwowe, naprawdę źle się kończy. Także, także namawiam,
Dzięki, dzięki,
Dzięki
namawiam,
dzięki innym
Amerykanom, dzięki Amerykanom.
namawiam, namawiam.
służbom, dzięki innym służbom, a nie złej polityce gospodarczej.
No tak, ka każdy mówi, że socjalizm, każdy mówi, że socjalizm tak, wypaczenia nie, a potem dochodzi do, do, do wniosku, że, że jednak te wypaczenia są nieodłączną częścią socjalizmu.
Po sąsiedzku. C I A to nie socjalizm.
Także namawiam do, namawiam,
Ależ tu nikt nie mówi o socjalizmie.
Proszę
Nikt nie
namawiam, ale to
zgłaszać się do
mówi o socjalizmie.
jest właśnie, to jest właśnie socjalizm.
głosu.
Wszystko co państwowe to jest socjalizm.
Nie, to są obce służby w Wenezueli.
Nie, to nie.